W końcu jedzonko!
Co?
<laughs>
No i teraz oddajesz mi pieniądze.
Na początku odcinka opowiem wam anegdotkę. Zamknęli siłownię, więc miałem wolną torbę. Poszliśmy z torbą na siłownię i kupiliśmy to całe żarcie w maku, ale zrobiliśmy trening, bo przeszliśmy 16 tysięcy kroków do McDonalda na piechtę, żeby to zdobyć, więc w sumie
Mhm. Para... Aha.
wyszedł niezły trening. W każdym razie dzisiaj będziemy żreć i to dużo żreć. Trzeba wytłumaczyć w ogóle zasady, że płacę Łukaszowi za każdą rzecz 10 zł, czyli jeżeli zje burgera, dostaje 10 zł, ale jeżeli ja też zjem burgera, to wtedy odejmuję mu 10 zł.
Więc finalnie może się zdarzyć tak, że to ja będę ci dopłacał.
Tak, teoretycznie tak.
Jakby teoretycznie, czysto praktycznie. Losowanie.
Losujemy, co jemy, co versus co. W sumie tu jest McDonald's kontra McDonald's i mogą być też inne edycje tego challenge'u, jeżeli zostawicie 5000 łapek w górę.
Zobaczymy, co wylosowaliśmy. Uwaga!
Frytki, nie!
Nuggetsy jest! <laughs>
Nie! Jak ci zazdroszczę!
Ja bym był w stanie upchać te frytki, ale też z niechęcią, ale nie taką jak ty. Nie no, masz pecha, po prostu. Masz pecha. Zacznijmy od pierwszego, ponieważ będzie najsmaczniejsze. O mordo!
Czy ty zjesz je, stary, w 5 minut? Za 5 burgerów jest 50 zł, więc w takim razie za 4 nuggetsy każdy, stary, masz dychę.
Bo całe 20 nuggetsów ile ma kalorii? Z 1000?
800.
800, a frytka jedna paczka z 300?
No.
Konkretne oszustwo. Ja walę.
Każdy, kto chce mieć taki stół u siebie w domu, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. I stary, ten odcinek pobije rekord łapek. Co?
Jestem tak gruby, że już zamoczyłem jednego wcześniej i zapomniałem o nim.
<laughs> Stary, musztardą popij, dawaj.
Muszę iść po wodę teraz.
Dawaj, popij musztardą. <laughs> Chudy byk.
Jeść czy nie? Chudy byk.
<laughs> Jak na byka chudy. Byki ważą 500 kilo.
<laughs>
I Łukasz zarobił 5 dyszek, teraz ja muszę mu je odebrać frytkami.
Zrobię 5 dych na tym, co robię codziennie wieczorem.
<laughs>
Wstawiam 4 opakowania.
Ja nie wiem, stary, dlatego że jeszcze są burgery, które bardziej chcę zjeść. A wiesz, co jest w tym najlepsze, stary?
No.
Że jeżeli nie zjem...
No. O, sorry.
Dobra, piękne fryteczki. Trochę są podgrzane.
O, <laughs> o stary! To jest mega przesada.
Oficjalne zażalenie na McDonalda w Wilanowie składam. Dali 2 keczupy do takiego zamówienia.
Jeszcze nam ugryźli burgera. <laughs> <laughs> Jak uchwycony! Mordo mi zaschło przy 47 nuggecie. <laughs> Głodny się zrobił w trakcie. Brzuch zamurczał. Weź do rękawa syskam. Ja pierdzie. <laughs> Odkładasz bluzę do prania, sprawdzasz kieszeń, a ta jeszcze fryty.
W każdej kieszeni frytki.
<laughs> Taka tłusta w środku.
Pierdzielę.
To jest lifehack.
Mhm. No i idziecie sobie i nagle... Dobra, i zostawiam dwie paczki, bo chcę burgery jeszcze zjeść.
Co? Ale to tak... I co, że na końcu?
Zabieram ci 3 dychy.
A, dobra, 3 dychy i 2 dychy zostawiasz.
Ale możesz odrobić dwie dyszki.
Czy ja chcę mieć 70 zł? W sensie z powrotem 40 bym miał, tak?
Mhm.
Czy to jest... Zobaczę na później. Jeżeli to zostanie, to sprawdzę później, wiesz? Bo burgery jednak są fajniejsze.
<laughs> Ciekawe, które burgery. Żaden z nich nie jest gorszy.
No, <laughs> jeden jest nagryziony. Poczekaj.
Uwaga. Jalapeno burger.
Mówiłem! O nie, karma.
Ty masz nadgryzionego.
Wiedziałem.
Ty masz nadgryzionego burgerka, stary.
Cheeseburger. Ja pierniczę. To teraz moja kolej. Gdzie się zabierasz? Świniaku. <laughs> Jak znowu żeś to na początku, a to teraz.
Kurwa. Co jest? Przyłapany. O nie, zarobiłeś dwie dychy? <laughs>
Nie wiem, czy dam radę.
Dawaj, mordo. No już możesz zaczynać, bo to jest nagroda dla Łukasza, jeżeli wszystko ukończy, bo będzie mógł zarobić jeszcze 5 dych, a tego nie będę mu mógł odebrać już. Pierwszy burgerek poszedł.
O, one bite challenge.
O kurde. Nie. O fu! Kisłem.
Nie wiem, czy dam radę po 20 nuggetsach z trzeciego burgera.
O, ale sztos.
Będę szczery, Ernest nie zje ostatniego. Jezus Maria, ja miałem dietę 2400 dzisiaj i 2800 tego. 5200 kalorii dzisiaj zjadłem w ciągu dnia. To jest moja dieta fit. I ja mówię, że ćwiczę i trenuję. Chyba się skończyło babci sranie. Cały czas smakuje dobrze. Naprawdę, nie mdli w ogóle.
Tak?
Mhm. To mój kumpel. On pije z wazonu. Dzisiaj mięśnie brzucha są robione. <laughs> Jest tu jakaś skóra, ale mam małą dzisiaj tkankę tłuszczową. Moje BMI to 5200.
Pamiętasz, jak zaczynaliśmy? Nie byłem w stanie skończyć 5 burgerów?
Tak. Mhm. <laughs> Co? Jacy dumni!
Jaki dumny burger.
Ładne są, prawda? Są tak słodziutkie.
Nie wiem, czy dam radę więcej jeść. Właśnie przez to, że jak się tyle żrę, to bardzo źle mi zaczyna wchodzić przez to, że jest ostre, stary. Wolałbym jeść cheeseburgery teraz.
O.
Zmęczyłem się już.
Ja...
Kurna, a ty to zeżarłeś. Zaczynam zyskiwać respekt dla ciebie. Przed odcinkiem kompletnie nie myślałem, zapomniałem, że są limity w jedzeniu.
Aha.
Kompletnie zapomniałem o tym, że nie da się zjeść tyle, ile się chce.
Jakby...
Tego nie podliczam, bo nie zjadłem do końca.
No dobra, no to już jakby <laughs> nie ma jak tego policzyć. Ej, dobrze, najadłem się. Dzięki. <laughs> Przydałoby mi się zjeść jeszcze w sumie jednego burgerka, tak na koniec.
Co?
Ale niedobry.
Źle się je, stary, na jedzenie.
No niestety, kole.
<laughs> Co?
Kole to ja wolę.
Jeszcze dychę zarobiłeś?
No dobra, smakował mi ten ostatni burger. Niestety więcej nie zjem z przyczyn, bo mi się nie chce, bo się najadłem i wolę nie zwracać tego, co zjadłem, bo było fajnie.
60 zeta!
Czy to było warte?
Ej, nie, to ja ci ukrze jutro, bo ja wypłaciłem stówę.
Ale...
Myślałem, że chociaż stówę zarobisz.
Stary, uwaga, będzie śmieszniejsza rzecz teraz, ponieważ nie dość, że zarobiłem 60, to jeszcze zarobiłem to, co zjadłem, czyli jakby zarobiłem łącznie stówę sobie, bo najadłem się za darmo i dostałem jeszcze za to pieniądze. Czy może być lepszy challenge?
Nie.
Nie może być.
Gratulacje ci przelewam 60 zeta. Do widzenia, hello.
To koniec. Elo. Nie jest to jakoś dużo? Ile to jest kalorii? Ile to jest?
1500.
Tyle burgerów?
Mhm.
Czemu frytki mają tyle samo? Dwa opakowania frytek 600. 1500 i nuggetsy 1000? 2800 kalorii? Tylko? Kurczę, to jest dużo więcej. Ja miałem... O Jezus Maria, ja miałem dietę 2400 dzisiaj.